Mateusz był grzecznym chłopakiem. Zawsze dostawał dobre oceny. Rodzice byli z niego bardzo dumni. Czasem trochę za bardzo się martwili. Nie chcieli, żeby wpadł w kłopoty. Mateusz miał jednego dobrego kumpla, Olka. Potrafili godzinami gadać o wszystkim. Pewnego popołudnia Mateusz był sam w domu. Rodzice byli w pracy. Nudził się. Postanowił pobuszować w internecie. Znalazł stronę z grami. Jedna gra przykuła jego uwagę. Playboy Mansion. Kliknął przycisk Pobierz. Poczuł dreszczyk emocji. Wiedział, że nie powinien tego robić. Ale pokusa była zbyt silna. Download się skończył. Mateusz otworzył plik. Spodziewał się zobaczyć ikonę gry. Zamiast tego zobaczył mnóstwo plików wideo. Kliknął na jeden z nich. Film zaczął się odtwarzać. Mateusz zamarł. To nie była gra. To był film pornograficzny. Poczuł się zdezorientowany, przestraszony i podekscytowany jednocześnie. Nagle usłyszał klucz w drzwiach. Rodzice wrócili wcześniej. Mateusz wpadł w panikę. Próbował zamknąć film, ale było za późno. Rodzice wszystko widzieli, byli wściekli. Nakrzyczeli na niego, zabrali mu komputer. Następnego dnia go sprzedali. Mateusz czuł się okropnie. Zawiódł rodziców, stracił komputer, czuł się zagubiony i samotny. Jego życie już nigdy nie będzie takie samo.